Siema, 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 nie ma nudy przy poniedziałku, witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Zachęcam na początek do zostawienia łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie, które pomaga rozwijać kanał. Słuchajcie, Superbet się nie zatrzymuje, dzisiaj jest kolejna okazja na rozpoczęcie przygody z tym legalnie działającym w Polsce bukmacherem, bo znowu za 2 złote, za 2 złote grając na Atletico Madryt, na czyste zwycięstwo, możesz dostać dzisiaj 200 zł i to free beta, nie bonusa. Powiem Ci zaraz o tej promocji, zaraz nieco więcej, zaraz, zaraz. Powiem, jak sobie te 2 złote zamienić na 200 zł za chwilkę. Jeżeli ktoś chce oczywiście przewijać sobie do kuponów, do tych propozycji na dzisiaj, śmiało, nie musicie słuchać bloku promocyjnego. Ja o promocji, o konkursie, o naszych grupach i dwóch pozostałych kanałach na YouTubie i też przejdę do kuponów. Zaczynam od promocji na dzisiaj, bo tak jak mówiłem, w Superbecie znowu można 2 złote zamienić na 2 stówy. Jeżeli ktoś nie ma konta w Superbecie, bo jest to promocja dla nowych graczy, to można to konto założyć z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta akceptujecie zgody marketingowe, oczywiście weryfikujecie sobie konto i żeby zapisać się do dzisiejszej promocji na mecz Granady i Atletico Madryt, wpłacacie minimum 50 zł na swoje konto gracza. To mentalnie trzeba się nastawić, że 5 dych trzeba wrzucić. Jak już sobie te 5 dych wrzucisz, to ryzykujesz 2 zł. Grasz minimum za 2 zł. Czyste zwycięstwo Atletico w dzisiejszym meczu z Granadą. No wydaje się, że Atletico jest mocnym faworytem, więc generalnie taki poniedziałek, nie chcę mówić, w którym łatwo można zamienić 2 zł na 200 zł, ale już widziałem te komentarze, że to jest dobra promka. Jeżeli ktoś by chciał skorzystać, tylko powiem, że ostatnio 3 te promocje powitalne jednodniowe w Superbecie były proponowane i 3 siadły, albo 3 na 4, coś takiego. W każdym razie, jeżeli ktoś chciałby skorzystać, założenie konta w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja konta, wpłacenie minimum 50 zł na konto gracza i taki kupon za 2 zł, czyste zwycięstwo Atletico. Jeżeli Atletico wygra, to w przeciągu 72 godzin na wasze konto gracza w Superbecie wpada 200 zł freebeta i to jest freebet, wystarczy tylko raz za to zagrać. Kurs minimalny chyba 1,14. Osoby zainteresowane, pierwszy komentarz pod tym filmem. Osoby zainteresowane naszą grupą na Facebooku, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, zapraszam na Instagrama, na Discorda. Zapraszam na dwa pozostałe kanały na YouTubie, Strefa Typów, Strefa Typerów. W każdym miejscu typerskie tematy się dzieją, więc jeżeli to jest tematyka, która Cię interesuje, jesteś mile widziany. Linki w opisie pod tym filmem. Lecimy z konkursem, jak zawsze kasa do zgarnięcia, tym razem kasa w Superbecie właśnie. Co trzeba zrobić, żeby powalczyć o kasę na grę? Subskrybować kanał Obstawiamy. To jest konieczne, to jest podstawowe. Subskrypcja kanału Obstawiamy, łapa w górę kliknięta pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Granadą a Atletico Madryt. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie, czyli standard konkursowy, a my przejdziemy sobie do debiutów, bo dzisiaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć kuponów, mimo że ta oferta nie jest może jakaś rozbudowana z piłki nożnej przynajmniej, to 5 Nawet 6 kuponów w sumie się znalazło i zaczniemy sobie od propozycji Kamila. Tutaj od razu widać, że jest dobrze rozbity kupon, że jest ominięty podatek od wysokich wygranych, bo jest 800 i 850 na stawce na treblu. Oczywiście jeżeli ta kwota byłaby wrzucona w jeden kupon, to byłaby powyżej podatku od wysokich wygranych, więc to jest bardzo dobre ominięcie tego podatku. No tutaj wiadomo, dwa overki półtora, tak jak widzicie w Pucharze Narodów Afryki, overki półtora w meczach Gwinei Równikowej i Gwinei Bissau z Nigerią i z Wybrzeżem Kości Słoniowej, czyli takie klasyczne dopychacze. Też trzeba powiedzieć, że ten Puchar Narodów Afryki, jeżeli chodzi o overki półtora, to często oddaje. Ja widzę te kupony, które sobie ludzie grają z overami półtora i faktycznie często to wpada. Nawet Andrzej dwa razy w meczu Mali, nie pamiętam z kim, i w meczu Egiptu, też nie pamiętam z kim. W każdym razie dwa razy w swoim wyzwaniu grał overki półtora i to też oddało. Tutaj Kamil dokleja nam do tego, to jest kręgosłup kuponu, Leicester lub remis i powyżej półtora gola. Przynajmniej moim zdaniem to jest kręgosłup. Fantastycznie zapowiadające się spotkanie w Championship, czyli zaplecze najwyższej klasy rozgrywkowej w Anglii. Tutaj Leicester aktualnie na prowadzeniu po 27 kolejkach 65 punktów. Ipswich miejsce drugie 58 punktów, więc mamy pojedynek na szczycie tabeli. Obie ekipy w tym sezonie dysponują świetną ofensywą, bo to są najlepsze ofensywy w lidze. 27 meczów, Leicester 55 goli strzelonych, Ipswich 50, tak samo jak Southampton. Szczelniejsza defensywa Leicester, bo 21 goli stracili, 34 stracili dzisiejsi goście. Tutaj zdaniem Kamila Leicester nie przegrywa i mimo wszystko dwa gole w meczu muszą być, minimum. Więc tutaj mocny pitos ładowany na to. Niech jest dobry debiut. Dalej mamy kupon od Adama za tysiaka. Tutaj ciut powyżej podwojenia i jest to tak zwany Super Bets. No bo oczywiście te sklejki, nie, przepraszam, to nie Super Bets. Super Bets jest dalej. Tutaj mamy, a nie, dobrze, Super Bets. Trzy typy z jednego meczu. Trzy typy ze spotkania Granady i Atletico Madryt. Overek półtora gola. Czyli to jest taka, bo wiecie, Superbets są gotowe sklejki proponowane przez Superbeta. W nie nie można już ingerować, to nie jest tak zwany bet builder, to jest po prostu przygotowana sklejka. Tutaj Adam stwierdził, że ta sklejka jest dobra, czyli mamy minimum 2 gole, mamy minimum 9 rogali. Jak rogale to sobie statystycznie zerknijmy, jak te ekipy robią rogale, a robią całkiem sympatycznie, bo ostatnie mecze Granady to, słuchajcie, 5 ostatnich meczów, 14, 11, 10, 8, 9 rożnych. W 5 ostatnich meczach tylko raz nie było overka proponowanego. Jeżeli chodzi o mecze Atleti, to 6 w ostatnim meczu z Realem Madryt. W regulaminowym czasie gry nie nabili żadnego, ani jednego rożnego. Poza tym 11, 13, 15, 11, więc poza tym jednym wyjątkiem też te rożne wyglądają dobrze. I mamy jeszcze w propozycji 4 kartki. Arbitrem jest pan Munuera, który średnio 4,3 kartki na mecz pokazuje, więc można przyjąć, że statystycznie, sucho statystycznie, to nie jest żaden wyznacznik, ale statystycznie się to zgadza, nie? Od Adama 2068 z tysiaka, czyli klasycznie, jak pewnie często tutaj u nas na kanale bywa, próba podwojenia budżetu.
Dalej mamy kupon od Marka i tutaj mamy tak, minimum jedno trafienie Wolverhampton, które gra na wyjeździe z Brighton. Jeżeli zerkniemy sobie na tabelę, to pierwsze, co nam się wrzuca w oczy, to fakt, że te ekipy są dosyć blisko siebie, nie? Środek tabeli generalnie. Brighton, 8 lokata, 31 oczek, Wolverhampton 11 lokata, 28 punktów. Ale istotnym faktem jest to, że Wolverhampton, oczywiście to były jeszcze mecze w zeszłym roku. Była przerwa tutaj dla tych ekip, ale słuchajcie, 30 grudnia 3-0 z Evertonem. 27 grudnia 4-1 na wyjeździe z Brentfordem. 24 grudnia 2-1 zwycięstwo z Chelsea na własnym terenie. Wolverhampton 3 mecze zwycięskie z rzędu w lidze i w ofensywie wyglądało to dobrze. Tutaj spoko, wystarczy jeden gol. Do tego 9 rożnych w tym meczu, o którym gadaliśmy już dzisiaj, Leicester z Ipswich. To oczywiście też lecimy, jak te ekipy ostatnio biły rożne. Jeżeli chodzi o Leicester, 8, 17, 9, 5 i 13 w bezpośrednim meczu, który te ekipy grały 26 grudnia. 13 kornerów wykręconych, to istotna informacja. O wiele lepiej wyglądają mecze rożne w meczach Ipswich ostatnich. 4, jeden wyjątek, ale poza tym 13, 13, 14 i właśnie też 13 z Leicester. No bardzo dużo tutaj ponad dychę, bardzo często biją rożnych meczowo, więc tutaj nie dziwi ta propozycja. I jest jeszcze czyste zwycięstwo Atletico. No i to właśnie wydaje mi się jeden z lepszych typów na dzisiaj. To jest tylko moje zdanie. Widzę też po grupach, że ludzie piszą, że Atleti dzisiaj robi bez problemu po tym zwycięstwie. Co prawda po dogrywce, ale jednak z Realem Madryt w pucharze, no tam pewnie mental do góry wystrzeliło, więc coś takiego w treblu od Marka. I przedostatni kupon, można powiedzieć, przedostatni kupon jest od Łukasza i tutaj mamy też sklejkę superbetsową na spotkanie Brighton z Wolverhampton, czyli mecz, o którym rozmawialiśmy tutaj, over 1,5 gola. Mamy dorzucone kartki, 4 kartki minimum. Pan Paulson jest arbitrem, który pokazuje dużo, bo pokazuje średnio 5,1 karteczki na spotkanie w Premier League, więc to jest całkiem dobra cyferka. Tutaj wystarczą 4. No i też rożne, ale linia niżej od tych standardowych, bo mamy over 7,5, wystarcza 8 rożnych. Ostatnie mecze Brighton to 10, 13, 4, 11, 2. Widzicie, potrafią dużo nakręcić, ale potrafią w meczu 2 czy 4 zrobić, nie? Łącznie, obie drużyny. Jeżeli chodzi o Wolverhampton, 11, 11, 7, 10, 16. Zdecydowanie lepiej, więc tutaj, jeżeli chodzi o Łukasza, pewnie jest mocna wiara w to, że Wolverhampton będzie kręciło rożne. I mamy jeszcze overka 2,5 goli w drugiej lidze holenderskiej, Jong AZ z Utrechtem. No i tutaj klasyczny over 2,5, a całkiem overowe ekipy, bo jeżeli chodzi o Jong AZ, to w tym sezonie średnio 2,95 gola w ich meczach kibice oglądają. Jeżeli chodzi o gości, aż 3,42 gola średnio wychodzi z tych wszystkich rozegranych meczów, więc nie dziwi wybór overka 2,5 akurat w takim meczu. Ostatni kupon, a tak naprawdę ostatnie dwa kupony są od Marcina, bo to są dwie sklejki superbetsowe na spotkanie właśnie Granady z Atletico. Pierwsza z nich typowo pod faworyta, jakim zdecydowanie jest Atletico, to nie mówmy, że nie. Pierwsza z nich, Atletico wygrywa jedną z połów, obojętnie którą, ale do tego Atletico musi strzelić gola w obu połowach, czyli może być na przykład, słuchaj, przykładowy scenariusz, 1-0 do przerwy dla Atleti, A mecz może się skończyć na przykład 2-2. Bo wygrają jedną z połów i strzelą w drugiej połowie gola. Proste, logiczne. Ciekawa sklejka, kurs kuszący. I tak samo zwycięstwo Atletico. Minimum 4 rożne Atletico. No tutaj ten mecz z Realem ostatni i te 0 rożnych trochę taką, wiecie, rysę robi na tych rogalach, bo poza tym w ostatnich meczach bili 3, 4, 8, 6. Pewnie inny rywal, inaczej się mecz ułoży, raczej się nie powtórzy to, że nabiją 0, nie? I Atleti minimum 2 kartki. Tak jak mówiłem, pan Munuera arbitrem 4,3 kartki na spotkanie, ale tutaj stricte Atletico musi 2 kartki złapać, żeby właśnie ten typ się zazielenił. Coś takiego od Marcina, jeżeli chodzi o dwie propozycje i generalnie na dzisiaj mamy wszystko. Jeżeli komuś coś się spodobało, można przekminić, czy może warto wrzucić na kupon, jeżeli coś tam sobie grasz. A ja na koniec chciałbym przypomnieć, że dzisiaj właśnie pod mecz Atletico mamy promocję. Promocję dla nowych graczy mamy. 2 złote można zamienić takim kuponem na 2 stówy. Promocja oczywiście w Superbecie, legalnie działający w Polsce bukmacher. Jeżeli ktoś nie ma konta, chciałby skorzystać, to konto założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Podczas zakładania akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja konta, wpłacenie minimum 50 zł na swoje konto gracza i taki kupon za 2 zł można walnąć. Jeżeli Atletico dzisiaj wygra, to w przeciągu 72 godzin masz 2 stówy freebeta na grę. Za freebeta wystarczy zagrać tylko raz. Więc dzisiaj wszyscy trzymamy kciuki za Atletico Madryt. Dziękuję serdecznie za oglądanie do samego końca. Jeżeli coś masz pograne, to oczywiście niech się zieleni. Paluchy trzymane jak zawsze. Niech coś wraca w zieleni. Osoby zainteresowane naszą grupą, pozostałymi kanałami, wszystkie linki w opisie pod filmem. Dobrego dnia, uśmiechu na twarzy, trzymajcie się. Pozdro elo, siemanara.